No i jak widać, jeździ, świeci, hamuje, skończony. Zostało tylko przykleić naklejki, jak przyjdą, porobić parę pierdół, zrobimy przegląd jednemu drugiemu i będzie śmigał. Także można powiedzieć, że na ten moment jest skończony. Zawieszenie jeszcze muszę przednie zrobić, bo no niestety stoi. Tył działa, tylko strasznie twardo. No i kanapę chciałem zmienić, ale jak na razie nie mogę się coś doczekać telefonu od gościa, który sprzedaje kanapę. Niemniej, jaki jest, każdy widzi. O, piękny. Cudowny. O, wezmę sobie jeszcze kamerę. Wszystko zrobione. Silniczek elegancko wyczyszczony. Nowy kranik, zbiornik przeczyszczony, przewodzik nowy, wszystko nowe. Kable, czy zapłonowy, czy cała instalacja elektryczna, wszystko nówka. Na niczym to nie było oszczędzane, także będzie pięknie się prezentował teraz na jakichś zlotach. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska i cześć.